Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh, shorty look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my uh, spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your Mariah? Uh.
Złap ludzka, czyli muszą mnie znaleźć i zabić. I jakiś admin będzie musiał co jakiś czas mówić po prostu, e, gdzie ja jestem, nie?
Aha.
Ja sobie będę biegał po mapie i tam będę przez kilka minut i możemy jechać temat.
Tak w ogóle to zapraszam bardzo serdecznie na Husarię, kanał The Isle, polski. Jeżeli ktoś odcineczek ogląda. I zachęcam do zostawienia łapeczki w górę oraz subskrypcji, żeby mój kanał się rozwinął. To mi bardzo pomaga w dalszym rozwijaniu się na YouTubie. I zapraszam do oglądania z evenciku na Husarii. Event Łapcie Lucka rozpoczęty.
Dobra.
O panie.
Dobra, no to event, drodzy Państwo, rozpoczęty. No i lecimy
Jechać z
Jechać z
zobaczyć.
ludzkiem.
ludzkiem. Wal się.
<laughs>
Dobra, co?
To co, jak wiesz, że tu nikogo nie ma, gdzie tam łazisz, nie?
Wiem i na to liczę, żeby oni sobie połazili. Ja mam czas. Mi się nie spiera.
Aha, dobra. Ja myślałam, że tam gdzieś koło nich się tak.
No to nie będę koło ludzi centralnie zaczynał.
Dobra, jaka wskazówka?
Możecie powiedzieć, że środek kanionu, że jestem w środku kanionu. W okolicy ten, w okolicy kanionu po prostu. Teren między swampami, bo to też tam jest duży, rozległy
Mhm.
Ty dobra,
teren, więc nie wiadomo dokładnie.
Tak.
piszesz teraz, czy...
A Wern jest tutaj.
Strasznie daleko <laughs> jesteś, ty jesteś na bagnach. Jo?
No tak, ja jestem między swampami, no.
O Jezu, między swampami to jakby...
No nie będę zaczynał przy graczach centralnie, bo to trochę bez sensu, oni mają poszukać.
Gdzie, gdzie? E, gdzie?
A to ma trwać półtora godziny.
Między co?
Między swampami.
A to im tutaj z... ten... Zejdzie, żeby tutaj przylecieć wszystkim.
No trochę im zajdzie.
A, i napiszcie jeszcze, że podczas eventu nie ma polowania chyba, nie? Bo mając życie będą się mordować, nie?
W sensie oni na siebie nie mogą.
Unlucky chce grała?
A, dam mu to.
Nie wiem, wszyscy ludzie na mecie stoją. Czy ktoś w ogóle poleciał w tamtą stronę? Poleciało. Jedna osoba...
A wiedzą gdzie?
O kurwa.
Wilczyca leci w tamtą stronę.
A to ty jesteś tym utachem, nie?
No, ja...
Zastarałem się, że ktoś się zrespił. <laughs>
<laughs>
Wilczyca i łowca biegną w tamtą stronę, mniej więcej. Bo sobie tutaj patrzę. Jest dobrze.
To też chujowe, bo ja będę wiedział, nie?
Ale to będzie przykiane, bo on będzie mógł w ciasne miejsca wejść. Małe.
To poszukamy jakiegoś, gdzie nie będzie w ogóle drzew. Wszystko pusto będzie.
Hmm. Kami, musimy coś takiego znaleźć.
Bayern, gdzie jesteś?
Ja to nie wiem, miałem chwilę, telefon i teraz to już nawet nie wiem, gdzie wy jesteście.
Lucyf...
<laughs>
Lucyfer, nie masz psychy, żeby dać jedynkę.
Czemu?
No w końcu.
Dawaj, jedynkę.
Dawaj jedynkę.
Dawaj, jedynkę.
Dlaczego?
No daj, nie masz psychy, żeby dać.
Nie zrobisz tego, nie ma to.
Nie, ja za słaby psychicznie, nie Kami? Nie da rady.
Tak, no dokładnie.
Ale to muszę siedzieć, żeby dać, czy mogę wstać?
Musisz, może siedzieć.
Mogę, ale nie muszę. Dobra.
No ale gdzie ty idziesz?
Ty masz tam stać, ty masz nic nie robić.
Masz tam stać. Nie masz psychy. Stań i daj jedynkę.
Dalej ten event jest? Słuchajcie.
I przez dziesięć sekund masz się nie ruszać. Raz. Dwa. <laughs> Trzy.
Za wolno te sekundy liczysz, wiesz o tym.
Cztery.
Oho. Wersjusz, widzisz to?
Pięć. A myślisz, Kami, czemu tak wolno liczę?
Ej, nie, no zepsułeś, Lucyfer.
<laughs> Lucek. Coś ty zrobił.
Miałeś się stać tam, miałeś.
Przez dziesięć sekund miało być.
Daj mu fory, nie wiesz jak ser się stara cię
O!
Nie trafił mnie.
zabić.
Jezu Chryste!
O, Bayer, trzeba.
Wokado, jak blisko! Miał...
Nie dziabnął cię w ogóle?
Nie.
A miał taką szansę.
Kurde, no.
Nie?
Weźcie, kończcie żywo od Lucyfera.
Koniec, już po tobie, Lucek. Nie uciekniesz im. To już jest ta chwila.
Eee, leć, leć.
Stamina ci się skończyła?
Komu?
No tobie?
Jak ja... Człowieku, mi zeszło z dziesięć procent staminy.
No, Gali ma dużo sami strasznie.
A, a jak dam
No, na sześć minut.
On to przez pół mapy może uciekać.
ukoś... A jak dam ukośnik sed Lucyfer, to co?
<laughs>
Trajkiem jak goni.
A jest już dzień czy noc?
Geniusz.
Dzień.
Wersjusz, a jakbyśmy y, Sera tepnęli tak blisko Lucyfera, tak centralnie.
<laughs>
Ty, chcę heala.
Nie ma.
Dać mu heala?
Nie ma, nie.
No dlaczego staminy nie wychodzi?
A może jedzenia nie ma?
Carlos starczy jedzenie prawie dwie godziny.
Hmm, podejrzane.
No zapytajcie się tego nie brak.
Może on staminy nie ma i on chce sobie podładować healem też.
Ja nie mogę siedzieć.
Chyba źle napisałem wieżę, ale dobra.
Ej kurwa, ty, nie mogę się ruszać.
A.
L?
Tak.
Nie możesz?
Ser.
Ale to no nie mogę, no to jest zbugowane.
Okazja. Okazja, ser, dawaj, ale nie ma staminy, dlatego chciał heala.
Ale to nie... O, ruszyłem się.
O.
Co?
Nie, dlaczego?
Nie.
Weź, że mu przebiegnij koło noca, po teraz staminę sobie ładuje.
Ja. <laughs> A w ogóle wszyscy gracze to oni tak siedzą, co oni robią?
Nie mam staminy, nie. No to właśnie na tym polega. No. Kliknij jedynkę, Lucyfer. Nie ma z psychy.
Oni dzielą nagrody.
Ja wiem.
Awokado z serkiem.
Wiem, mówiłem ci, Kami, właśnie, że pewnie na łebka, nie? Pół na pół.
No. A full groła to jak na pół polecą?
O, o, o! Jak minął, nie wierzę w to. Co jest? Zauważy go?
<laughs> Zadarł się.
<gasps> I pyk, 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 leci, jak w Kubica. O, i po tobie, Lucek.
Lucek, weź się zaklinuj.
O, dostałeś?
Ale było blisko. Dosta-
Czemu te hitboxy są takie?
Ale by dostałby.
No dostał.
Był pyskiem, nie?
O, teraz jest z górki. Z górki jest zawsze szybciej.
E, w drzewie się zaklinował.
Nie wierzę.
Ja
No miał tak blisko.
się zbugowałem, zaraz znowu nie będę mógł się ruszyć.
Może ta gra tak chce.
O, odbugowałem się, zajebiście.
Jezu Chryste, ale będę miał wypikania tego materiału. Daj jedynkę, Lucek. Nie masz psychy.
Daj, koło ciebie jest Mateo.
Mam dla ciebie ten, alternatywę, Lucek, żebyś dał jedynkę. Dawaj jedynkę.
O, kama. <laughs> Kamara biegła.
O! Dał jedynkę!
Przepraszam się.
Dobrze jest, tylko szkoda, że tu już nikogo nie ma.
A nie, lecą, lecą.
A kto leci? Cichutko.
Widzisz to Wersjusz? Kto tam leci?
Widzę. Dobrze i wyraźnie. Kliknij jedynkę, Lucuś.
Widać cię, Wejern.
Wcale, że nie.
Nie widać go.
W ogóle.
Kłamiesz.
Nie ma go.
Ale by pewnie ser się wkurzył, jakby go cały czas ganiał i... A Wejern go zabił. <laughs> Czy ktoś inny.
Bayer ma fajny skin do nocy, jak byś go nie zauważył nawet.
Gdzie jesteś?
Ty bydlaku, ty.
Mam full staminę, mogę sobie dać heala?
Tobie, Lucek?
No, znaczy ja sobie mogę wziąć. Ja się pytam, czy mogę, bo ja mam full staminę jak coś, nie?
No...
To staminy mi to nie da.
No to se weź.
Daj se. Za to, że biegasz po tych.
Tak szczerze...
Halo.
Allo, ale co ty takiego małego Alloska się boisz?
On ci na hita zje.
One shotuję.
Może on chce, żebyś wyczyścił ząbki po prostu, nie?
No wiem.
<laughs>
I po co ty się Wejern dresz?
Po to, żeby wszyscy słyszeli, gdzie on jest.
A w sumie to jest I Q dwieście. Całuj, co jest?
O, co, co się dzieje na tym czacie?
Biegnie, biegnie w drugą stronę, mnie tam nie ma.
Jest.
I teraz wchodzę ja, cały na biało.
Lecą.
<laughs>
<laughs> Ta kama <laughs> leci ten. To jakby gracz jakiś kamu gonił.
Cały na biało lecę, siema.
Ty jak idzie.
Zachętę daję.
O, to przynajmniej
O!
Znaczy jeszcze czterdzieści procent.
będą miesiące.
No nie.
To jest dwie godziny jeszcze.
Czekaj, jak to było?
Lat.
Ukośnik Slay Lucyfer, ta?
Nie.
<laughs>
<gasps> No! Prawie! Nie wierzę.
A widziałeś, jakie ty uniki można... Bajer, ile tam staminy masz?
<laughs> Jeszcze czterdzieści procent.
O, to nie złapiesz mnie. Może przy kolejnej, jak se naładujesz. Widzę to, ale oni mnie chyba...
Tak.
Tak, no.
Oni, oni go widzą, ona mu się nie zdało. O, dwójka, dwójka była, oczywiście.
Dwójka była, Lucek.
To jest już przy, przyjacielskie.
Czyszczenie ząbków. To już przyjacielskie, no nie możesz uciekać. L- Lucek, jak to?
Jak to nie? A? Ale ten drugi nie jest mi.
Może on chce cię przytulić. Co ty uciekasz?
Ja znam ten plan. O.
Bayern.
Ugryźć cię weje?
Ugryź się?
<laughs> Ugryź cię?
Ty wredota.
Ty wredoto. Co jest?
Wszyscy się rzucili, wszyscy się rzucili na niego.
Co?
Siebie gryźcie, gryźcie, gryźcie.
A zaraz się noc zrobi.
O!
No, zaraz będzie.
A.
Nie no, on sobie już jaja robi. Tobie się Lucek już nie chce, nie?
Nie chce mi się. Jakbym miał full staminę, to wszystkich was bym jeszcze...
<laughs>
<laughs> Żeby was skopał.
Co jest?
Co, ja jednemu pyknąłem? Kiedy, kur...
No nie wy... taką bombę.
Ta?
No, chyba jednemu strzeliłem, ale nie wiem nawet kiedy.
Serowi. Ser.
Ten daje mi dwójkę, na mnie leci z zębami. Dobra, jest prawie staminy.
Ciego?
Uhu.
Dobrze, Lucek prawie dostał. No nie wierzę, no.
O, dostałem.
Nie.
O! Dostałeś?
Tak.
Oni sami się...
No mać. W końcu.
Dobra, teraz ustalić, kto to, kto to ostatni miał hita, nie?
Ty, kto to cię
Ta
Ja.
ugryzł?
Ja wiem.
To będzie trzeba...
pytanie, czy Allo, czy Cardo?
Wokado?
Dwa karnosy.
Ja to zobaczę na nagraniu.
Karnosy mnie ugryzły.